Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj w drugim odcinku z testu samochodów. Nowe czy stare auta? Dobra, to włączamy. Na razie przetestujemy jeszcze te super samochody. A w kolejnym odcinku będą sportowe. To na razie weźmiemy te zupełnie te najnowsze, czyli nie wiem, od tego zaczniemy może. Kontynuuj. Pamiętacie, tak jak w tamtym odcinku. Witam, tak jak w tamtym odcinku było, przez jeden kilometr, jaki będzie miał to auto czas na y, starcie z dopalaczem. dziesięć sekund. dwadzieścia. dwadzieścia i dwieście osiemdziesiąt sześć. Teraz na odmiany weźmiemy Progena. Powtórka. To pamiętajcie, końcówka dwieście osiemdziesiąt sześć. Zamknięte, dobra jest. Graj. Teraz, teraz, gdzie on jest? Hmm. Dobra, mam. <clears throat> trzy, dwa, jeden, go. dziesięć sekund. dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Czyli wolniejsze od Grotti X osiemdziesiąt Proto. No dwadzieścia jeden i trzysta pięćdziesiąt chyba trzy tam było.
To zobaczymy teraz, czy na tym krótkim odcinku Pfister dorówna Progenowi. Bo na naszych tych testach, takich jak był, jak one wyszły, nie? To Progen i ten Pfister na właśnie na początku sze-, szły równo one. Więc teraz zobaczymy, jak to będzie miało się w praktyce w takim wyścigu. No, z tyłu był. O, jest. Czyli Progen dwadzieścia jeden, trzysta tam pięćdziesiąt z groszem. trzy, dwa, jeden, go. dziesięć sekund. Czyli te wszystkie auta w podobnym momencie dziesięć sekund osiągają. O, już widać, że jest szybszy od Progena. Na jednym kilometrze. No. O, ja szybszy od tego. Proto. Ho, ho, ho. Tylko dwadzieścia sekund i osiemnaście setnych sekundy. To więc na razie wygrywa. Pfister osiemset jedenaście. Teraz jakie by to auto z nimi skonfrontować? Bo ja nie będę tych takich wyścigowych, nie? Z tego od Benysa. Czyli tego Sultana ani Banshee, nie? Nie będę patrzał, tylko takie te zwykłe. Fu, może Turismo, Turismo. Albo Zentorno weźmiemy, bo dawno nie patrzałem też. Jak on się ma do tych nowych aut. Jeszcze weźmiemy F M J. Bo jak dobrze pamiętacie z poprzedniego odcinka, z testu, że ten nowy raper niestety nie dawał sobie rady. Miał tam chyba dwadzieścia jeden czy dwadzieścia dwie sekundy aż. dziesięć sekund.
No, też widzę słabo. Prawie dwadzieścia dwie sekundy tam było. A dokładnie? dwadzieścia jeden pięćset osiemdziesiąt sześć. Czyli też słabo. Dobra. Git, podoba mi się. Powtórka. To teraz F M J. No, szybciej, szybciej, szybciej. O, jest. No. trzy, dwa, jeden i go. I jedziemy. Też w miarę prosto, żeby czas był podobny wszędzie. dziesięć sekund. dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Czyli Pfisterowi też nie dorównuje F M J. A jest też nowy. Ale za to na takim tym kupno testo teście oraz tuningu, jak pamiętacie, jak wyszedł ten Pfister, to razem ze Steve'em patrzyliśmy jeszcze z Banshee, niestety Banshee doganiało, a nawet przeganiało go. To na autostradzie, nie? Jeszcze weźmiemy jakiś starszy samochód teraz. Przykładowo, nie wiem, Osirisa weźmiemy jeszcze. Bo jeżeli patrząc tutaj na statystyki osiągów, to widzicie, niby prędkość mają tą samą. <clears throat> Jeden, go. dziesięć sekund.
dwadzieścia, dwadzieścia jeden. No niestety też nie daje rady, jak widzicie sami. Progenowi tak. F M J też da radę. No ale niestety nie Pfisterowi. No a teraz małe podsumowanie zrobimy. Powiem wam swoje uwagi. To jak widzicie, jeszcze też to auto mamy, ale zaraz sportowe auta będziemy zaraz w kolejnym odcinku testować. Czyli jeżeli chcecie jakieś auto na takie długie, proste, czy jakieś autostrady, tak jak tutaj przykładowo mamy teraz, nie? To Pfister będzie dobrym wyborem i nie ma sensu dopłacać do Progena, albo nie wiem, brać starego Zentorno też. Na to z Irisa też nie ma sensu, tylko weźcie sobie Pfistera, przeróbcie go na maksa z osiągów i będziecie wygrywać. Ale jakbyście chcieli już jakieś bardziej kręte trasy, no to niestety starszy Progen nie ma sobie równych, nie? Albo jakbyście chcieli, nie wiem, te X osiemdziesiąt, no to ono jest strasznie lekkie i przy najmniejszym jakimś, o, takim ślizgu wylatuje z trasy. Albo jak ktoś was uderzy, to na wyścigi, więc nie polecam go. Chyba no, jedynie dla szpanu, nie? Albo do garażu. To dobre. Albo jakbyście chcieli sobie tak z pierwszej perspektywy jakieś wycieczki porobić, też jest fajne. Bo ma inne wnętrze, nie? Nie ma tego Grandera, czy jakichś, nie wiem, tych yy, tutaj tych ala Audi, tych środków, nie? Ma inne. No, to wtedy też dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że też wam ten odcinek coś się przydał, że wam pokazałem to. I zapraszam was na kolejne odcinki też. Jeżeli nie subujecie nas, to jeszcze dajcie suba. Piszcie jakieś komenty, na pewno odpowiadamy. Odpowiemy wam. Łapkę w górę też dajcie. No i cześć, trzymajcie się i do kolejnych odcinków.